Od razu się nam bardzo spodobała, bo była taka, taka zwyczajna, taka serdeczna, taka bezpośrednia, uśmiechała się do nas i od razu nam się wydawało, <clears throat> że nie ma nam za złe, że czasami broimy i że jest nas dużo i że przez nas ma, ma kłopoty. Wydawało nam się, że się cieszy, że może się z nami bawić, że może się nami zajmować i pokochaliśmy ją od razu.
Ona miała starszego brata, który miał do niej liczne pretensje, a i matka, matka pewnie z innych motywów uważała, że taka wiejska dziewczyna jak pójdzie w świat, to może i przepaść, to wcale nie jest takie proste. W każdym razie oni jej nie chcieli puścić i ona właściwie uciekła. Uciekła do Warszawy, zdała się na wolę boską i szczęśliwie wola boska jej dopomogła, bo trafiła na odpowiedniego rozmówca, a odpowiedni rozmówca bez trudu już miał dla niej właściwie gotową propozycję pracy.
Sama pisała wiersze, zawsze o treści religijnej. Sama układała modlitwy, które zostały przez Kościół przyjęte i które teraz odmawiają ludzie, nie wiem czy na całym świecie, ale w Polsce. Nagle zobaczył wchodzącą dziewczynę wiejską z węzełkiem, która powiedziała, że prosi księdza, żeby ją wysłuchał i żeby jej pomógł. Powiedziała, że, że chciałaby wstąpić do klasztoru i prosi o, o radę.
Kiedyśmy się z nią rozstawali, no to właściwie wszystkie dzieciaki wtedy nas już było, zaraz, trzy, nie, troje jeszcze wtedy chyba było czwarte, Leopold jeszcze się nie urodził wtedy, chyba troje, to wszyscy płakali, jak ona odchodziła, to to wiem.
Helenka na pewno była święta w tym sensie, że nie wyobrażam sobie, żeby mogła, potrafiła popełnić jakiś grzech. Była tak szlachetna, tak wrażliwa i tak dobra, i tak prostolinijna, i tak bez miary ofiarna, że Czy w sensie teologicznym, czy w sensie zwyczajnie ludzkim. Trzeba powiedzieć, że, że tylko święci są tacy. Cierpienia, jakich ona doznawała, naprawdę trudno sobie wyobrazić. I niezależnie od tego, czy ktoś uzna, że to, że to były sprawy nadprzyrodzone, czy że jej się tak tylko wydawało, bo tak była skonstruowana psychicznie, cierpienia były naprawdę niewyobrażalne. A wszystko to przyjmowała z poddaniem, a nawet w pewnym sensie z radością i ciągle uważała, że jest szczególnie wyróżniona przez, przez Chrystusa. Tak to widzę.